Mamy taki temacik jak twierdzenie o stycznej i siecznej. Twierdzenie o stycznej i siecznej, to które już akurat widzicie przed sobą, znajduje się w tablicach maturalnych, więc jakby ktoś zapomniał, to ono jest. Jest to takie twierdzenie, które no, troszeczkę nie jest jakimś twierdzeniem intuicyjnym, tylko jest to pewna zależność. Zobaczmy. Jeżeli przez punkt P, którego odległość od środka danego okręgu jest większa niż promień, to jest informacja, że punkt P leży na zewnątrz okręgu. Poprowadzimy styczną do okręgu w punkcie A i sieczną przecinającą w punktach BC, to mamy taką fajną zależność, że długość odcinka PA podniesiona do kwadratu to jest iloczyn długości odcinka PB i PC. Także takie coś. Mogę tutaj użyć na przykład literek sobie. Niech to będzie A, to niech będzie B, a to całe niech będzie C, więc według tych oznaczeń na przykład to twierdzenie wyglądałoby, że A kwadrat to jest B razy C. Jak wy to oznaczycie, naprawdę nie ma znaczenia. I kolejnym twierdzeniem, takim wnioskiem w zasadzie z tamtego poprzedniego, jest twierdzenie o siecznych, mianowicie, jeżeli mamy dwie proste sieczne, które przecinają w okrąg w punktach odpowiednio, pierwsza w AB, druga w CD i one przecinają się dodatkowo jeszcze w punkcie P, też leżącego na zewnątrz okręgu, to zachodzi nam taka zależność, że odcinek PA razy PB równa się PC razy PD. I tutaj może sobie udowodnimy tą zależność, bazując na tym wcześniejszym twierdzeniu. Rysunek jest akurat przygotowany już do dowodu, bo tutaj mamy S, to jest punkt styczności. No i teraz popatrzmy. Z twierdzenia o stycznej i siecznej, czyli z tego pierwszego twierdzenia, mamy coś takiego, że PS do kwadratu równa się PA razy PB. Równa się PA, mówię oczywiście o długościach, razy PB. To jest sieczna, znaczy sieczna to jest ta AB, a styczna ta PS. To jest ta zależność. A teraz weźmy sobie tą styczną PS w dalszym ciągu, ale sieczną tą CD. Czyli znowu PS do kwadratu to będzie PC razy PD. No i nikogo nie trzeba przypominać, że skoro prawe strony są przyrównane do tych samych lewych stron, więc mamy piękny dowodzik. Momentalnie uzyskujemy to, co trzeba. Tego akurat w tablicach maturalnych nie ma, tego wniosku o siecznych, ale w razie gdyby, to pamiętajcie, udowodnienie, wyprowadzenie tego wniosku to są sekundowe sprawy. Też bardzo przydatne w takich zadaniach, jak będziecie mieli okrąg, jakieś proste, pociachane, no i wychodzące na zewnątrz, no to takie twierdzenie trzeba mieć na uwadze.
Kolejne twierdzenie, to jest takie dosyć fajne twierdzenie, można je też sobie zapamiętać, bo warto, że jeśli mamy cięciwy w okręgu, które przecinają się w punkcie P, to zachodzi taka zależność. PA razy PB równa się PC razy PD. Takie coś nam zachodzi. Więc mamy takie twierdzenie. Spróbujmy udowodnić, skąd się w ogóle taka zależność bierze, bo to, że tak jest, można sobie zapamiętać, nie ma problemu, ale tak naprawdę można bez problemu to sobie wyprowadzić. Spróbujmy to sobie udowodnić. Ja dla ułatwienia wprowadzę inne literki. X, Y, a tutaj wprowadzę sobie A, B. Czyli nasza teza będzie w tym momencie tak sformułowana. X razy Y równa się PC, czyli B razy PD, czyli A. O. Co trzeba zrobić? Dosyć klasycznym chwytem jest połączenie tutaj tych odcineczków, czyli dorysowanie tych cięciw. No i teraz przyjrzyjmy się na ten łuk. Na tym łuku jest oparty kąt C i kąt B. Wierzchołki mają na okręgu, więc są to kąty wpisane, a kąty wpisane oparte na tym samym łuku są równe, a więc już wiem, że tu jest alfa, alfa. Wiem, że tutaj ten kąt jest taki sam jak ten, bo to są kąty wierzchołkowe, a więc już mam dwie cechy, kąt, kąt, bo domyślamy się, że chyba idziemy w stronę podobieństwa trójkątów. Mogę jeszcze bez problemu tutaj napisać kąt beta, beta, bo kąt beta jest oparty, zobaczmy, na tym łuku. A zatem trójkąt APC jest podobny do trójkąta PBD. Jaka cecha? Musimy wskazać kąt, kąt. I teraz tak, skoro trójkąty są podobne, to wiadomo, że zachodzą pewne proporcje. A zatem weźmy z tego pierwszego trójkąta APC. Bok X do boku B, czyli X naprzeciwko alfy, B naprzeciwko bety, ma się tak jak i teraz odpowiednie boki w drugim. X był naprzeciwko alfy, więc w drugim naprzeciwko alfy jest A, a naprzeciwko bety jest Y. No i mnożąc proporcje na krzyż, otrzymujemy dokładnie to, co trzeba było udowodnić. Przejdźmy do jakichś prostych zadanek, żeby spróbować to zastosować, te poznane rzeczy. Mamy obliczyć odcinek x, który jest przedstawiony na rysunku. Więc przy podpunkcie A mamy dokładnie twierdzenie o stycznej i siecznej. Zatem 12 do kwadratu równa się 9 razy, i tu pamiętajcie, cały ten odcinek, czyli razy x plus 9. Obliczamy to.
Zatem 9x równa się 63, czyli x równa się 7. W drugim rysunku mamy policzyć x, więc wykorzystajmy to twierdzenie o tych cięciwach. Zatem 4 razy x równa się 2 razy 10, bo dziesiątka to jest oczywiście oto całe, tak traktujemy, a więc 4x to 20, więc x równa się 5. Kolejny przykład, mamy tutaj dwie sieczne, no i teraz zastosujemy twierdzenie o dwóch siecznych, czyli odcinek, tutaj może wprowadzę literki AB, odcinek PA, czyli x razy odcinek ten tutaj jakiś C, PC, czyli będzie to x plus 10, równa się PB, czyli 3 razy i ten cały odcinek, tutaj jakąś literkę D, cały odcinek ma 8. No i cóż, liczymy. Widać, że wychodzi nam równanko kwadratowe, więc no można tu wejść w jakąś deltę, ewentualnie sobie zrobić na szybko taki rozkład. Sprawdźmy, czy się będzie zgadzało. X plus 12 razy x minus 2 zgadzałoby się, czyli x równa się minus 12 lub x równa się 2. No ale oczywiście jesteśmy w geometrii, więc długości są zawsze większe od zera, stąd oczywiście x równa się 2. Podpunkt D, zobaczmy, co my tutaj mamy. Szósteczka oczywiście to jest to całe i też stwierdzenia o tych dwóch siecznych. Zresztą mamy tutaj napisane, że OP to jest 6 w razie wątpliwości, bo okrąg przecina odcinek. No to jak brzmi to twierdzenie? Że odcinek, może tutaj jeszcze wprowadzę literkę D. Twierdzenie brzmi następująco, że odcinek PA, może tym razem opiszę sobie przy pomocy symboli najpierw, odcinek PA razy odcinek PB równa się, i teraz tutaj mam, uwaga, trzeba być czujnym, żeby nas ten środek okręgu nie zmylił, więc mam odcinek PD razy odcinek PC. A teraz podstawmy to, co wiemy. PA to 3, PB to razem 7, PD to, i teraz uwaga, ten odcineczek, ile on ma? Skoro ten cały PO ma 6, x to promień, więc tu jest promień. Więc ten PD ma po prostu 6 minus x, a PC to będzie 6 plus x. I teraz mamy 21 równa się, tutaj zastosuję sobie wzorek skróconego mnożenia, czyli x kwadrat równa się. No i stąd oczywiście wiemy, że x może być równy pierwiastek z 15 lub minus pierwiastek z 15, ale śmiało mogę od razu napisać, że to będzie pierwiastek z 15, bez żadnego uzasadnienia, że ja odrzucam wartość ujemną, dlatego że działamy w geometrii. W geometrii jak działamy, to w ogóle ignorujemy wszelkiego rodzaju ujemne długości. No i całe zadanko.
Przez punkt P poprowadzono styczną do okręgu w punkcie A i sieczną, przecinającą ten okrąg kolejno w punktach B i C, wiedząc, że PA ma 8 oraz PB 4, oblicz długość cięciwy BC. No cóż, trzeba sobie to wyobrazić, bo narysować, bo inaczej ciężko może być. Dobrze, powiedzmy, że to jest nasz okrąg. Tutaj mamy punkt A i tutaj poprowadzimy sobie styczną. Tu mamy punkt P i tu powiedzmy będzie sieczna, która przecięła ten okrąg w punktach B i C. PA to 8, PB to 4, a my mamy obliczyć długość cięciwy BC. Więc myślę, że z twierdzenia o stycznej i siecznej otrzymujemy od razu takie coś, że PA, długość PA do kwadratu równa się PC, długość PC razy długość PB. Więc wystarczy to wstawić. 8 kwadrat równa się 4 plus x razy PB, czyli 4. Otrzymujemy 64 jest równe 16 plus 4x, czyli x równa się 12. Bardzo proste, fajne zadanie. No, jaka trudność tutaj by była? Jedyna trudność to jest taka, żeby sporządzić odpowiedni rysunek, bo resztę to już twierdzenie mamy jako gotowe narzędzie. W okręgu poprowadzono dwie cięciwy AB i CD, które przecięły się w punkcie P. No i tutaj mamy kilka danych, obliczyć CP. Żeby wiedzieć, co wyliczyć, no sporządźmy rysunek, dopiero będziemy wiedzieć, co mamy, co szukamy. Czy tak, mamy dwie cięciwy, na przykład tu będzie cięciwa A, B i narysuję sobie drugą cięciwę C, D. I teraz długości AP, bo one przecięły się w punkcie P, tak? Więc AP to 10, BP to 4, PD to 2,5, a my mamy obliczyć CP, czyli ten X. Czyli tak, zgodnie tutaj z tym twierdzeniem o cięciwach, to mamy 10 razy 4 jest równe 2,5 razy x, czyli 40 jest równe 2,5x, zatem x będzie równy 16. Wykorzystałem tutaj twierdzenie o tych cięciwach, natomiast można oczywiście tutaj wykorzystać sobie podobieństwo trójkątów. O, te dwa trójkąty są podobne i wtedy napisać, że x przez 10 ma się tak jak 4 do 2,5. I jak pomnożymy na krzyż, tak jak proporcje się rozwiązuje, no to otrzymamy dokładnie to samo.
No dobrze, to kolejne zadanko. Mamy rysunek. Sporo się tu dzieje na tym rysunku. Dodatkowo mamy dokładny opis, że jest okrąg, który jest styczny odpowiednio w punktach E i D, natomiast bok AC przecina w punktach P i Q, jak widzimy. Odległość punktu C od środka okręgu to jest 5, czyli tutaj mamy 5. Okrąg przecina AC w punktach PQ, wiedząc, że PQ to i PC to to samo, tak? Czyli tutaj mamy dwa pierwiastki z dwóch i tutaj też mamy dwa pierwiastki z dwóch. I wiedząc to wszystko, mamy policzyć w podpunkcie A promień okręgu. No więc zacznijmy po kolei. Jeżeli teraz tutaj spróbujemy sobie to przedłużyć, zobaczmy, o tak, o, to tu będziemy mieli R, tu będzie R, a ten odcineczek tutaj będzie 5 minus R. Nie wiem, czy mi się to przyda, ale mogę to dosyć szybko zaznaczyć. No i pewnie mi się to przyda, bo teraz spójrzmy na sieczną AC i sieczną CD. Weźmy sobie jakiś punkt K, o ten. I teraz tak, stwierdzenia o siecznych mamy CP razy CQ równa się CK razy CD. I wstawiamy CP to jest 2 pierwiastki z 2 razy CQ, no to jest cały ten odcinek CQ, czyli 4 pierwiastki z 2 równa się CK to jest 5 minus R i CD to jest 5 plus R. Więc dosyć ładnie się tu nam układa, widzę wzór, czyli mamy 8 razy 2 16, a tu mamy 25 minus r kwadrat, czyli r kwadrat to 9, zatem r jest równe 3. Teraz podpunkt B. Mamy obliczyć długości odcinków, na jakie punkt E dzieli bok BC, czyli powiedzmy x, y. To będą nasze niewiadome. Wiemy już, że promień wynosi 3. Zatem zobaczmy, ja tutaj mogę śmiało napisać, że tu jest 3. Tu wiedzieliśmy, że jest 5. Tu też wiemy, że jest 3. No to x bez problemu możemy obliczyć, ewentualnie nawet podać, bo x wynosi 4, bo tutaj nam powstał taki trójkąt pitagorejski 3, 4, 5. Ewentualnie stwierdzenia Pitagorasa jak najbardziej można wyliczyć. A zatem to będzie równe 4. Teraz jak obliczyć tego y? Y jest również tutaj, bo mamy twierdzenie o odcinkach stycznych.
A więc te dwa odcineczki są równe. No i mogę albo z podobieństwa trójkątów, albo z twierdzenia Pitagorasa. Powiedzmy, że może z podobieństwa ja napiszę trójkąt i ten tutaj OEC jest podobny do trójkąta CDB. Jaka cecha? Kąt, kąt. Zobaczmy. Ten kąt jest wspólny, a tutaj jest kąt prosty i tutaj jest kąt prosty. A zatem z podobieństwa mamy 3 do 4, w tym mniejszym, ma się tak jak y do 8. Stąd mamy 4y równa się 24, czyli y równa się 6. No i mamy odcineczki wyliczone. Oczywiście można tutaj użyć było tego twierdzenia Pitagorasa. Może spróbujmy dla tego trójkąta CDB. Może pokażmy. Czyli mam tak, y kwadrat jest równy, dodać 8 kwadrat jest równy y plus 4 kwadrat. Y kwadrat plus 8 kwadrat równa się y plus 4 do kwadratu. Spróbujmy rozwiązać, zobaczymy, czy wyjdzie to samo, tak? Czyli tu mamy y kwadrat plus 8y plus 16, czyli 48 jest równe 8y, stąd y jest równe 6. A więc widzimy, również to samo wyszło. Więc fajnie, jak mamy kilka sposobów na to, aby obliczyć szukaną wielkość w zadaniu, bo po pierwsze, jak nam jedna metoda nie pasuje, to mamy coś, jakiś plan B, plan awaryjny. Ponadto możemy sobie sprawdzić, czy nasze obliczenia są poprawne. I jeszcze takie zadanko. Środek okręgu o promieniu 15 jest jednocześnie środkiem odcinka AB, którego długość jest równa 50. Przez punkt A poprowadzono styczną do okręgu w punkcie C, odcinek CB przecina okrąg w punkcie D, oblicz długość CD i długość DB. Spróbujemy to zilustrować, czyli tak, mam odcinek AB, tu mam środek okręgu O. Odcinek AB, jego środkiem też jest punkt O i on musi wystawać, że tak powiem, poza okrąg, dlatego że nie byłoby możliwe, żeby narysować styczną do tego okręgu, która przechodzi przez punkt A i jest styczna w punkcie C. A zatem musi ten odcinek, te punkty AB muszą wystawać poza okrąg. Czyli tu mamy C. I teraz odcinek CB, zobaczmy, o, Przecina okrąg w punkcie D. I mamy obliczyć CD, czyli to nazwę X, oraz DB, nazwę Y. Co my tu mamy? Sporo danych. Promień okręgu jest 15, czyli tu mam 15, tu mam 15. Cały odcinek AB ma 50. Wobec tego mogę bez problemu policzyć długości od tych odcinków. One mają taką samą długość, czyli od 50 odejmuję te dwie piętnastki, czyli 30, dzielę przez 2 i mam tutaj ten odcineczek. Możemy wykorzystać tutaj twierdzenie o siecznych, czyli y razy x plus y równa się 10 razy, no i tutaj od tego punktu K, czyli 30 i jeszcze 10 to 40. Teraz zobaczmy. Mamy tutaj jedno równanie z dwoma niewiadomymi, więc potrzebujemy jeszcze jednej informacji. Więc teraz tak. Tutaj ta linia przerywana to jest oczywiście 15, więc mogę policzyć ten odcinek M z twierdzenia Pitagorasa, no bo tu jest kąt prosty, bo AC jest styczny. Więc spróbujmy. Mam m kwadrat plus 15 kwadrat równa się, a tutaj będę miał 25 do kwadratu, czyli m kwadrat to 625 minus 225 to jest 400, czyli m to 20. Policzmy teraz tą wysokość tego trójkąta, mianowicie tak, z pola trójkąta. Pole trójkąta COA równa się ten odcineczek 15 razy 20 i na 2, tak? Czyli 1 druga razy 15 razy 20, czyli 150. I również pole tego trójkąta COA będzie równe, i teraz popatrzmy tutaj na tą podstawę, czyli jest ona 25, czyli będzie 1 druga razy 25 i razy h, czyli 25 drugich h. Te pola są równe, bo to są przecież te same, ten sam trójkąt, czyli mam 25h równa się 300, czyli h równa się 12. Co mi to da? No da mi to teraz to, że ja będę mógł obliczyć ten odcinek, nazwijmy go K. Bo z tego trójkącika tutaj zakreskowałem go. I mam twierdzenie Pitagorasa. H kwadrat plus K kwadrat równa się 15 kwadrat. Ten x, żeby nam się tutaj nie myliło, to on jest tu oczywiście, a ten odcineczek linią przerywaną to ma 15. Czyli mamy 144 plus k kwadrat równa się 225, stąd k kwadrat równa się Czyli równa się 81, k równa się 9. Skoro 9, to znaczy, że tu mamy 10, 15 i 9. No to mamy 25 i 9, 34. Co nam to da? Teraz spójrzmy na trójkąt, ja tutaj oznaczę dużą literką M. Teraz mamy tak, z trójkąta CMB i twierdzenia Pitagorasa mamy 34 do kwadratu plus to h kwadrat, czyli 12 do kwadratu, równa się, ja ten odcineczek nazwę chwilowo, powiedzmy jakieś t, równa się t kwadrat. I otrzymujemy stąd t równa się pierwiastek 1300, czyli 10 pierwiastków z 13. I teraz popatrzmy, wróćmy na początek naszego zadania. To nasze t to jest inaczej x plus y, czyli x plus y to 10 pierwiastków z 13. W ten sposób otrzymaliśmy układ z dwoma niewiadomymi, czyli układ na pewno da się, czy powinien dać się rozwiązać. I spróbujmy ten układ rozwiązać. Może z pierwszego wyznaczę x, to będzie 10 pierwiastków z 13 minus y. Dlaczego x? Bo tu mam w jednym miejscu x. Wstawiam teraz tutaj do tego drugiego równania. Y mi się ładnie wyredukują. Tutaj mam 400, czyli mam 10 pierwiastków z 13 y równa się 400, więc y to będzie 40 przez pierwiastek z 13, czyli 40 pierwiastków z 13 przez 13. No, dziwna trochę liczba, ale tak wychodzi. A zatem x będzie równy 10 pierwiastków z 13 minus ten y, czyli x będzie równy, może wspólny mianownik weźmy, będzie 130 pierwiastków z 13 minus 40 pierwiastek z 13 na 13. Ostatecznie 90 pierwiastków z 13 przez 13. Bardzo ciekawe zadanie, sporo takich rzeczy i twierdzenie o siecznych, które było tutaj, i tutaj mamy prostopadłość, bo jest styczna, twierdzenie Pitagorasa zastosowane kilka razy, chwyt polowy, czyli porównywanie pola trójkąta. No i cała sytuacja taka, że ten odcinek AB, jak się okazuje, wcale nie jest średnicą, tylko wystaje, tak można powiedzieć, poza ten okrąg. No dlaczego wystaje? Żeby w ogóle można było narysować to. Także ciekawe zadanko.